Siema, witam was bardzo serdecznie, tutaj Sobuś, a dzisiaj witam was w Room Tourze. Robiłem już taki filmik, gdzie był Room Tour oraz FAQ i tamten filmik nie do końca mi się podoba. No, nie był zrobiony jakoś super dobrze, a dodatkowo przez szybkie ruchy gimbalem i błędy w Vegasie gówno było widać. A dlaczego w ogóle robię ten drugi room tour? I tak, tutaj będzie tylko i wyłącznie room tour, nic więcej. No bo trochę się w moim stanowisku pozmieniało. Przede wszystkim możecie już zauważyć, że tutaj na przykład na tej ramce tutaj, za tą ramką są LEDy, które sobie świecą na kolor cyan, ponieważ te LEDy kiedyś były na moim biurku, a teraz mam nowe biurko, gdzie z tyłu mojego biurka na krawędzi są umocowane LEDy za maskownicą i one po prostu są oddzielnymi LEDami, więc dlatego sobie dałem tamte LEDy, które sobie leżały swobodnie, za ramkę. No i umówmy się, że raz do roku taki filmik można zrobić, no bo oczywiście tu się coś zmieni, tutaj jakieś zabiegi kosmetyczne i tak dalej, i tak dalej. Chyba można sobie zrobić, no nie? Taki filmik raz na rok. Także jeżeli chcecie kolejny taki film z room touru za rok, gdzie coś się u mnie pozmienia, no to piszcie w komentarzach. Tymczasem zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału oraz podnięcia na Instagrama oraz na Instagrama mojej dziewczyny, bo tutaj też oczywiście macie, tak samo jak w poprzednim odcinku. I nie przedłużam, lecimy z room tourem. Wchodząc do pokoju, po lewej stronie stoi półka, na której była klatka wraz z moją świnką morską. Na chwilę obecną została przeniesiona w inne miejsce, gdyż w nocy za bardzo hałasowała. Natomiast po prawej stronie mamy łóżko, gdzie nic się nie zmieniło. Jedyna zmiana to to, że we wcześniejszym materiale łóżko było złożone, a teraz jest rozłożone do spania. Idąc dalej od końca łóżka mamy komodę, której wygląd mocno się zmienił. Został tu napis Home, cotton ballsy, ramka ze zdjęciami z Olą oraz lampka, która ma oświetlać ramkę. Doszły tu takie rzeczy jak deseczka z inicjałami moimi oraz Oli, którą dostałem od niej na urodziny. Pewnie jakieś nowe perfumy się znajdą, tablica szpilkowa, wersja dla ubogich oraz LEDy z tyłu komody. Wszystko według mnie wygląda o wiele ładniej. Idąc dalej mamy telewizor, gdzie zamontowałem LEDy z tyłu, które od dawna chciałem mieć. Teraz cokolwiek bym nie oglądał na telewizorze, robi się to o wiele lepiej ze względu na klimat. Na moim parapecie jedyna ciekawa rzecz to obecnie podświetlana tablica typu pegboard. To, co na niej jest, to zasługa Oli. I przechodzimy do creme de la creme dzisiejszego room touru, czyli mojego stanowiska, w którym pozmieniało się oj no bardzo dużo. Przede wszystkim posiadam nowe biurko, którego blat ma grubość 32 mm i jest to blat typu kuchennego, dlatego jest bardzo wytrzymały i przeżyje załamania nerwowe każdego gracza. Na tylnej krawędzi blatu zamontowany jest pasek LED pod maskownicą rozpraszającą światło.
Biurko z samymi czterema nogami powoduje, że kable swobodnie zwisają i nie wygląda to estetycznie. Dlatego też pod moim biurkiem znajduje się półka, do której mogę włożyć wszystkie listwy i kable, dzięki czemu zaglądając pod biurko nie będziemy widzieć żadnych kabli. Wyjątkiem u mnie jest kabel od subwoofera, od routera oraz przycisk do wyłączenia jednej z listw. Przechodząc do samego staffu, który jest na biurku. A widzimy tutaj komputer, w którym zmieniłem obudowę na Silentium PC Armis AR5X TG RGB, która posiada na boku oraz przodzie panel ze szkła hartowanego oraz 4 wentylatory RGB. Chłodzenie również wymieniłem na Silentium PC Fera 3 RGB, które idealnie komponuje się z wymienioną wcześniej obudową. Natomiast monitory zostały te same. Przechodząc do sprzętu komputerowego, od ostatniego filmu tego typu, po roku czasu dodałem do mojego staffu podkładkę pod mysz Razer Firefly Cloth Edition, klawiaturę HyperX Alloy FPS RGB, której unboxing oraz recenzję możecie znaleźć na moim kanale, ładowarkę bezprzewodową do telefonu, księżyc LED do ozdoby oraz coś, co bardzo mi pomoże, czyli lampa pierścieniowa, która stoi bezpośrednio na biurku. Zaoszczędzi mi ona wiele miejsca, gdyż wcześniej używałem wielkiego softboxa stojącego przy biurku i nie było to wygodne. Z innych rzeczy mogę wymienić przybornik i tablicę LED, która stoi z tyłu po lewej stronie. Oczywiście muszę też jakoś wygodnie siedzieć przy moim stanowisku. Służy mi do tych celów fotel Diablo Chairs model XI w niebieskiej wersji kolorystycznej. Dodam tutaj teraz taką ciekawostkę, która będzie związana z hubem USB, który kupiłem specjalnie pod nowe stanowisko. Mogę szczerze powiedzieć, że nie polecam. Hub kosztował około 30-40 zł, a już jeden przełącznik się zaciął po paru tygodniach użytkowania i powoduje nieprawidłowe działanie jednego z wejść USB. Koniec ciekawostki. Na sam koniec dopowiem, że obok mojego biurka stoi szafa, której bok jest teraz wypełniony zdjęciami, na których jestem ja oraz Ola. Ja już jestem po nagraniu wszystkich przebitek, jestem zmęczony, a wam bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli wam się materiał spodobał, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał oraz wpadnijcie na mojego Instagramka. To na tyle, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Bye!